Jak czujesz, że twoje życie cię atakuje, to tak naprawdę twoja stara wersja się broni, czyli te wszystkie schematy, z których właśnie wychodzisz, one jeszcze ostatkiem sił się bronią. Czasami ta obrona jest tak naprawdę najsilniejszym atakiem tych schematów, jakich w życiu doświadczysz, więc co można wtedy zrobić? Utulić te części ciebie, które zaczynają cię atakować, te wszystkie schematy, które się wybijają, które wywalają cię, po prostu wybijają cię jak szambo po latach. Utulić to i zdecydować inaczej. Spojrzeć na nie, pomyśleć, okej, ja cię znam, gościu, ja znam cię, ty schemaciku. Ja utulam tą wersję siebie, która doznała pewnych rzeczy, które sprawiły, że taki schemat w ogóle zaistniał. Albo tej wersji siebie, która ostatnim razem, kiedy te schematy się wylały, ucierpiała. Przytulam tą wersję siebie, ale ja dzisiaj no comprendo. Ja no comprendo moje stare schematy. Tak? Nie mówię po mojemu staroschematowemu. Wybierasz dzisiaj nowy język. Wybierasz dzisiaj nową siebie poprzez deklarację. Poprzez deklarowanie, co teraz o sobie myślisz, co teraz jest dla ciebie prawdą, przez jaką soczewkę patrzysz teraz. I to ty możesz wybrać, że te stare schematy wylewające się, one już nie mają żadnej mocy sprawczej w twoim życiu, bo jesteś świadoma tego. Jesteś świadoma siebie i wiesz, że ty decydujesz. Możesz wtedy je obserwować, ukochiwać to, co musi być ukochane i puścić. Jeżeli w ogóle doznajesz takiego syfu, który się nagle wysypuje, gdzie dzieją się rzeczy, które dawno się nie działy albo nigdy się nie działy, to bardzo duża szansa, że po prostu te stare schematy bronią się. Ostatni raz. To jest ostatni raz. Po prostu deklaruj wobec siebie tą nową historię.